Book Dream. Więc siedziała dalej z zamkniętymi oczyma, na wpół przekonana, że znajduje się w krainie czarów. Chociaż wiedziała, że wystarczy otworzyć oczy i wszystko znów się przemieni w nudną rzeczywistość. Ktoś napisał kiedyś zdanie, że żyli długo i szczęśliwie. Wspomniał też, że wszystko miało swoje miejsce, za siedmioma górami i za siedmioma rzekami. Na końcu dodał, że tam był, miód i wino pił, a wszystko, co widział, no właśnie, opisał. Nie widzę utopii na mapie geograficznej. Kompas zawodzi i prowadzi mnie na manowce. Biorę do ręki księgę, wertuję dokładnie strona za stroną. Następnie zamykam oczy i przenoszę się do wyimaginowanej krainy. Miejsca, w którym nikomu nie dzieje się krzywda. Dolina, w której wszyscy są szczęśliwi. Kiedy otwieram oczy, budzę się z bajecznego letargu. Ktoś krzyczy, ktoś się dąsa i marudzi. Podobno człowiek, kiedy się rodzi, jest jak tabula rasa. Szkoda tylko, że ta karta jest całkiem zabazgrana.